Teraz ja. Na przykład wysokie.
Góry!
Nie.
Nie, nie, wysokie, wysokie wiem. Mniemanie.
Nie ma żadnego wysokiego mniemania.
Ależ oczywiście, że jest. To znaczy, że się coś szanuje. No lubi.
Nie można mówić takich rzeczy, których reszta nie rozumie.
Bzyk, bzyk.
<laughs> Teraz ja.
Słońce.
Nie. Słodkie.
Lenistwo.
Ciasto?
Ciasto!
Możemy upiec ciasto. Bzyk, bzyk.
Placek.
Z jabłkami!
Bzyk, bzyk.
Mąka, cukier, masło, woda.
Szczypta soli.
Jajka dodaj.
Potem wszystko wymieszamy.
Bo ciastowy humor mamy. Teraz jabłka pokrojone.
Jeszcze trochę posłodzone.
Potem wszystko siup do pieca. Już się piecze,
ale heca!
Pieczenie nas nastraja, zabawowo i smakowo. Pieczenie nas nastraja, po prostu odlotowo.
A wyszło nam!
Jakie soczyste jabłka.
I ta chrupiąca kruszonka.
Ale spód to się trochę przypalił.
Oj, tam
Bzy.
Mniam, mniam.
Ale mieliśmy dobre skochaszenie.
Ej, to się dopiero nazywa słodkie lenistwo. Bzyk, bzyk.
A ja myślę, że to właśnie było wysokie mniemanie.
Tak nie może być. W takim bałaganie nigdy nic nie będziecie mogli znaleźć. Tak nie może być. Proszę, żeby zrobić z tym jednak jakiś porządek. Tak nie może być.
Porządek, porządek. To wróg jest zwierzątek.
Powinno być zwierzątek.
Bzyk, bzyk.
Porządek, porządek, to wróg jest zwierzątek.
Dwie kredki zielone, latawiec z ogonem. Piłeczka ta, która zginęła nam latem. Pudełko, kartonik i znowu ogonek.
Hurra! Moja ukochana przytulanka! To dlatego ostatnio tak mi się niewygodnie spało. Była w mojej poduszce, a teraz się znalazła.
Dwie kredki zielone, latawiec z ogonem. Piłeczka ta, która zginęła nam latem. I jeszcze do tego tu jest coś żółtego.
Tu jest coś żółtego.
Hej, czy wiecie, gdzie się podziała może moja żółta muszka?
Była jako zakładka w książce, którą nam pan wczoraj czytał.
Zapomniałem.
Porządek, porządek, porządek. Przyjaciel zgubionych zwierzątek.
Dwie kredki zielone, latawiec z ogonem. Piłeczka ta, która zginęła nam latem. Zabawka kochana i muszka dla pana. Więc wszystko w porządku jest zatem. Porządek, porządek, porządek. Przyjaciel zgubionych zwierzątek. Porządek, porządek, porządek. Przyjaciel zgubionych zwierzątek.
Schował się we mnie? Nie, to niemożliwe. Taki wielki olbrzym by się we mnie nie zmieścił. <laughs> Ojejku. To gdzie on jest?
Myślę, że w jakimś innym śnie. Olbrzymom jest bardzo trudno, bo wszyscy się ich boją i nikt nie chce się z nimi bawić. Dlatego wędrują sobie przez różne sny i ciągle mają nadzieję, że w końcu uda im się znaleźć kogoś, kto ich się nie przestraszy.
Myślę, że to był właśnie jeden z nich.
Ojej! Nie wiedziałam!
Rety, wyobrażam sobie, jakby mnie taki olbrzym pobujał na kolanie. A ja bym go nauczył grać w ambasadora. Wiecie co? To ja już śpię. O, może jeszcze uda mi się go złapać.
No przecież to mój olbrzym! Mnie się przyśnił.
Mogłabyś się podzielić.
Tak, ale mogłabyś się podzielić.
Ale już troszkę go już polubiłam.
Też bym chciał mieć taki olbrzym.
Jak to jest, że takie niepodobne do siebie okrągłe ziemniaki, <laughs> spiczaste pietruszki, pomarańczowa marchewka i biała sól mogą się tak dobrze pogodzić i razem zrobić coś zupełnie, zupełnie nowego? Zupę.
Ja wiem, bo na przykład w rodzinie też każdy jest inny, a dopiero wszyscy razem są rodziną. Zupa jest jak rodzina.
Bzyk, bzyk!
Bardzo, bardzo dobra rodzina.
No jest, no bo wystygło.
Ale smakołyki.